Zaskakujące, co działo się w Wielkanoc u Martyniuków. Nikt się nie spodziewał. Daniel Martyniuk wziął potajemny ślub z nową ukochaną. Po wyprawie na Bali para zdecydowała się na zorganizowanie wesela w Polsce. Na uroczystości wystąpił nie kto inny, jak Zenek Martyniuk. Za podobne występy pobiera on astronomiczną kwotę. Ile zaoszczędził jego syn? Daniel Martyniuk wziął ślub. Drugi raz. Mimo iż Daniel Martyniuk niedawno rozwiódł się z Eweliną, syn znanego muzyka już zdecydował się na ponowne zawarcie małżeństwa. Kilka miesięcy temu on i Faustyna Jamiołkowska wybrali się na Bali, gdzie wzięli ślub cywilny. Okoliczność ta utrzymywana była w tajemnicy do samego końca, a na ceremonię nie zaproszono najbliższych. Huczne wesele Daniela Martyniuka. Goście dostali kadzidła. Para po wyprawie na Bali zdecydowała się na wyprawienie wesela, tym razem w Polsce. Jak informował portal Show News, Daniel Martyniuk trzydziestego pierwszego marca wybrał się w rodzinne strony swojej ukochanej. Tam właśnie odbyła się długo zapowiadana i huczna impreza. Młoda para postawiła na wielką salę w jednym z zajazdów niedaleko Sierpca, która może pomieścić nawet trzysta osób. Goście mogli liczyć nie tylko na wykwintne potrawy, ale i specjalne prezenty. Każdy z zaproszonych otrzymał pamiątkowe kadzidła o morelowym zapachu nawiązujące do balijskiego ślubu pary. Jak zauważył Fakt, relacje uczestników przedstawiały stoły uginające się od rozmaitych dań i przekąsek. Ponadto Zenek Martyniuk w czasie weselnej zabawy zdecydował się na wyjątkowy gest. Daniel Martyniuk zaoszczędził na występie ojca. Zenek Martyniuk w swojej ofercie przewidział także występy na weselach. Będąc jedną z najbardziej znanych twarzy disco polo, muzyk wymaga od chętnych wydania sporej sumy pieniędzy. Ile dokładnie? Osoba, która chciałaby zabukować występ Martyniuka na swoim weselu, musi przygotować się na wydatek rzędu czterdziestu tysięcy złotych. To o pięć tysięcy złotych więcej niż w przypadku zespołu Boys.